Cześć, dzień dobry. Witajcie w nowym miesiącu, witajcie w nowym dniu. Zapraszamy Was na vlogmas i calutki grudzień. Z nami, jak widzicie, u nas pogoda iście vlogmasowa. Także rozsiądźcie się wygodnie, kubeczek, kaweczka, herbateczka i witam.
Ho, ho, ho! Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie we vlogmasie numer 22. Wow, dwie dwójki. Słuchajcie, u mnie po prostu iść jak w wojsku, godzina 5 minut 30, pobudka zagrała. No cudownie, nie musisz iść do pracy, możesz pospać, ale o 5:30 wypijesz kawkę. No cóż, zapraszam Was na dzień z nami. Witajcie już twarzą w twarz. Zrobiłam sobie herbatkę. <clears throat> Klapnęłam na chwilę, bo powiem Wam, jest godzina przed 9, a jest taka noc i jest tak ciemno, że wszystko jest pozapalane wszędzie, a i tak nie ma efektów, nie ma rezultatów. Coś pada. Na razie jeszcze u mnie nie wieje, ale u nas pokazuje w pogodzie, że od 20 mają być takie wiatry. A ja Wam powiem, że ja normalnie się dzisiaj czuję, jakby mnie ktoś skopał, a najlepszy numer jest taki, że ja miałam dzisiaj na 9 rano do fryzjera. Przypomniałam sobie 15 minut temu. Fajnie, nie? Zapisałam się... Wiecie, kiedy ja się zapisałam? W sierpniu. Przysięgam. Jak <clears throat> jechaliśmy, nawet pod koniec lipca, jak przed Kretą się zapisałam do fryzjera. Zapomniałam. Miałam ustawione przypomnienie. Wszystko miałam ustawione i zapomniałam. No ale trudno. <clears throat> No już czasu nie cofnę, nie odkręcę. Patrzcie, o paznokciach jednak człowiek inaczej pamięta. Cały czas gdzieś te ręce, a włosy, no wiem, że mam beznadziejne. No ale może dzisiaj albo jutro kupię sobie <clears throat> tą popielatą farbę, narzucę tak na chwilę, żeby tylko troszeczkę je stonować. I trudno, a najwyżej do fryzjera już pójdę w styczniu po nowym roku, bo to zaraz jeszcze gadałam właśnie, bo to koleżanka fryzjerka, gadałam z nią, no to ona mówi, że może gdzieś mnie przed Sylwestrem wciśnie, ale sobie myślę, kurczę, jak ja mam się pchać gdzieś przed tym Sylwestrem, no to takie trochę bez sensu, także strzał pierwszy, zapomniałam o fryzjerze. Wiecie, najbardziej jest mi głupio w stosunku do koleżanki, bo gdybym jej dała znać wcześniej, spokojnie wzięłabym sobie kogoś na to miejsce, prawda?
No ale cóż, no nie planowałam tego, po prostu tak wyszło. Także takie buty z cholewami, skleroza. Może powinnam sobie w prezencie kupić lecytynę, co? No, myślę, że to wcale by nie było głupie. Z korzyścią dla wszystkich na poprawę pamięci. Ale no tak zapomnieć, wiecie, zazwyczaj się czeka na tego fryzjera i w ogóle... A ja w ogóle zapomniałam. Jakoś nawet mi przez myśl nie przeszło. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Trudno się mówi. Kota słyszę. Boże, jak płacze. Idę go puścić.
Tutaj mam już przygotowany farsz do tych tak zwanych pasztecików z ciasta francuskiego. Grzybki, przyprawy, kapusta, to wszystko przesmażone, grzybki przesiekane. Mówię Wam, że ja wiem, że to nie wygląda, ale jak to smakuje. Normalnie tak jak zaczęłam próbować, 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 to musiałam się tutaj dobrze postarać, żeby się do tego nie dostać. Powiem Wam, pogoda jest po prostu dramatyczna. Przed chwilą był taki podmuch wiatru, że ja przez chwilę to myślałam, że coś jedzie. Zaczyna padać, dmucha niemiłosiernie.
Słuchajcie, jest godzina 13. Tak to tu wygląda. Zobaczcie, jak jest ciemno. Normalnie wszędzie trzeba zapalać światła, bo no jakby była 16. Jest po prostu masakra. Na dworze wicher. No Jezu, jaka obrzydliwa ta pogoda, mówię wam. Aż się normalnie nic nie chce. Zobaczcie. Julek przy kocyku elektrycznym. Tosia na swoim miejscu. O Boziu. Koc elektryczny to jest po prostu najlepszy wynalazek na zimę. Uwielbiam go. Uwielbiam go, mam go teraz drugą zimę. Dostałam go w zeszłym roku na urodziny od męża. Urodziny mam w sierpniu, nie? Ale tak sobie wymyślałam, że chcę koc elektryczny. No i powiem Wam, że to była najlepsza decyzja w życiu. No jak patrzę na te moje zwierzaki, to szukam sobie bardzo mocno motywacji, bardzo mocno. Doświetlam się tu z każdego możliwego miejsca. No i tak, zrobiłam sobie już sos. Zrobiłam sobie farsz do tych pasztecików. Zaraz sobie zrobię jeszcze kapusty z grzybami. Wiecie co, cały czas dostajemy alerty pogodowe na temat właśnie wiatru i przerw w dostawie prądu. A przed chwilą sobie oglądałam, słuchajcie, swoje vlogi z grudnia z zeszłego roku, bo musiałam sobie podejrzeć przepis na makowca. No bo wiecie, ja makowca piekę góra 2 razy w roku.
I tak po prostu nie pamiętam dokładnie co tam, jak tam. Dlatego bardzo się cieszę, że mam te filmy, bo zawsze mogę sobie wrócić i zobaczyć, a z drugiej strony powiem wam, kurczę, jaka to pamiątka. Tak z jednej strony to naprawdę żałuję, że moje dzieciaki nie biorą udziału, w ogóle cała moja rodzina w tej vlogowej przygodzie YouTube'owej, bo byłoby jeszcze bardziej tak właśnie z pamiątką na kiedyś, no ale trudno, no nie chcą, to nie chcą, to już jest ich decyzja, ale no fajnie się to ogląda, tak patrząc jeszcze na Matyldę, taka jeszcze, wiecie, w ogóle alpaki, takie jeszcze dzieciuchy i tak, no przyjemnie się wraca, a powiem wam, że też jest pożyteczne, ale jak się ogląda swoje vlogi tak do tyłu, to tak się patrzy, Boże, jakie to takie, widać, że początki, widać, że jeszcze człowiek tak nie bardzo wiedział jak, co, z czym, do czego, a tu patrzcie, już rok czasu. Rok czasu się ze mną mordujecie. Nieźle, co? Miałam umyć głowę, bo tak jak patrzę na te moje włosy, to powiem wam, twarz woła o pomstę do nieba. Ale na razie nie myję, bo jeszcze będę musiała pojechać po sianko dla alpak, więc bez sensu kompletnie, a i tak się uratuje moją czapą, więc takie, no nie ma potrzeby. A kurde, jeszcze widzicie, myłam sobie dzbanek No i zapomniałam sobie go opłukać. Ja to jestem dzisiaj, tu mam pusto. Jakoś tak obrobiłam się na tyle, że nie bardzo, znaczy nie tak, że nie mam co robić, bo mam co robić, to też nie jest tak. Ale jakoś tak bez stresu, bez ciśnień chciałabym już, a jeszcze muszę do paczkomatu podjechać, no widzicie. Także chcę już poobjeżdżać, co mam poobjeżdżać, już wrócić do domu, żeby już tak na spokojnie. Tak mnie właśnie dzisiaj korciło, żeby tego makowca zacząć piec, no ale zacznę jutro rano, będzie trochę bez sensu, trochę za wcześnie. Trochę za wcześnie, bo na Wigilię będzie... Mój mąż zawsze je coś takiego, ja nie wiem, może wy też to jecie, może to znacie. Ja czegoś takiego nie uznaję, no ale moje małżeństwo lubi tak, że jak już ten makowiec jest taki trochę zeschnięty, taki wręcz twardawy, to on sobie to zalewa mlekiem takim ciepłym, nie wiem, tam chyba jeszcze miodu daje i on to je, to się jakoś nazywało makiełki czy coś takiego. No ja bym tego w życiu nie zjadła, bo po pierwsze nie mogę, a po drugie nie lubię mleka. Nic takiego, wiecie, nawet kakao nie piję.
Ale właśnie on się tym tak zajada. Znacie coś takiego w ogóle? Może wy też tak jecie, to może tylko ja jestem taka inna pod tym względem. A tu mam normalnie ślady wczoraj z pracy. Królik mnie udrapał, bo wczoraj pracowałam z zaprzyjaźnionym królikiem i niechcący mnie haratnął. Także takie przygody, proszę Państwa. Z pasztetem też czasem pracuję. Jestem już w domku z powrotem. Wydarzyło się dzisiaj, znaczy nie wydarzyło się nic, ale czas upłynął, bo tak ogarnęłam alpaczki, przywiozłam im sianko, poodbierałam paczkomat, odwiedził mnie brat, z którym się już też dawno nie widziałam, bo przyjechał z Niemiec. I powiem Wam szczerze, że tak naprawdę to zleciało, nie wiadomo kiedy. To, co miałam zrobić, zrobiłam, może nie do końca, ale zrobię to jutro. A w dniu dzisiejszym zaraz sobie jeszcze tylko otworzymy kalendarz i ja zabieram się za pakowanie prezentów. No i tą zmianę pościeli, to muszę sobie dzisiaj zrobić, a reszta to tak na luzaku. Zmienimy sobie pościel, zapakujemy prezenty, nie wiem czy wszystkie. Tak jak Wam mówię, tak jak nie czuję potrzeby zapinania żadnych ciśnień w tym roku, tak trzymam się tego bardzo, bardzo mocno. A powiem Wam, że dzisiaj jeszcze miałam taki strasznie refleksyjny moment, bo przeglądając sobie, wiecie, tak bez sensu scrollując Facebooka, natrafiłam dzisiaj w ogóle na informację, że zmarł syn mojej koleżanki, który był 2 lata młodszy od mojego syna, co mnie wstrząsnęło okropnie, bo nasze dzieciaki kiedyś po sąsiedzku się wychowywały razem. W tym samym dniu brałyśmy ślub, pamiętam to jak... Nieważne, no w każdym razie fakt, że odchodzi tak młody człowiek. Scrolluję tego Facebooka dalej, okazuje się, że kilka dni temu nie widziałam wcześniej, bo wiecie co, ja tak no na Facebooku jestem naprawdę rzadko kiedy. Okazuje się, że zmarła też mojej koleżanki mama, moja była sąsiadka. I tak, Boże, jak dużo ludzi odeszło właśnie teraz w grudniu. I powiem Wam, że to jest taki moment na to, żeby naprawdę trzasnąć się w tą łepetynę, zatrzymać się na chwilę i przestać się martwić takimi rzeczami, na które i tak nie mamy wpływu. Albo nakręcać się czymś, co nie jest takie do końca, wiecie, wartym. Wiadomo, że to też nie jest tak, bo każdemu jego problem wydaje się w danym momencie najważniejszy i to też jest okej, słuchajcie, to też jest okej, ale Warto czasami tak naprawdę troszeczkę się zreflektować. I powiem Wam, że tak jak właśnie poskrolowałam tego Facebooka i tak sobie myślę, Jezus Maria, jak to... No dzisiaj jesteś, jutro Cię nie ma, to o tym wszyscy wiemy, ale jak to naprawdę trzeba zwolnić, naprawdę trzeba doceniać każdą chwilę, mieć ten czas dla tych bliskich, dla rodziny, dla wszystkich, bo ja to zawsze, wiecie co, mam taki lęk w sobie, że w tym składzie to mogą być ostatnie święta, ale to mam zawsze tak gdzieś z tyłu głowy, no co jest logiczne, bo no wiadomo, my nie młodniejemy się, tylko starzejemy, ale tego się boję najbardziej, bo ja tak naprawdę w swoim dorosłym życiu jeszcze nie przeżyłam i mam nadzieję, że długo nie przeżyję żadnej takiej poważnej straty. Wiecie, rodzice żyją, dziadkowie odeszli już dawno, gdzie to jeszcze można byłoby powiedzieć, że no, że byłam jeszcze dzieckiem. Babcia, ta słynna babcia 90-letnia, żyje i trzyma się dobrze, ale też wiecie, to już jest 90 lat. Rodzice też nie są już pierwszej młodości i to tak za każdym razem tak się cieszę, że ta Wigilia jest taka, wiecie, że wszyscy są. Że wszyscy są, a jednocześnie gdzieś z tyłu głowy mam właśnie takie poczucie, że Boże, że to może być ostatnia Wigilia w takim składzie. I tak zawsze jakoś mnie, chociaż może nie powinnam, chociaż nie, bo chciałam powiedzieć, że może nie powinnam o tym mówić, ale wydaje mi się, że warto mówić o takich rzeczach. Warto czasami, tak jak ja to mówię, strzelić się w potylicę i na chwilę zatrzymać, żeby mieć czas na przemyślenia. Pamiętajcie, że emocje, które ma w sobie człowiek, to nie tylko radość, ale to też gniew, złość i tak dalej. I te wszystkie emocje, które w nas są, to są jak najbardziej normalne rzeczy. I tak to po prostu jest. Nie można być cały czas tylko uśmiechniętym, nie można być cały czas tylko smutnym. Trzeba to jakoś rozgraniczać. Ale tak mi się jakoś dzisiaj właśnie zebrało na te wspominki. I dlatego zaraz z wielką miłością pójdę pakować prezenty, bo wielką zdolniachą w pakowaniu to ja nie jestem, ale za to zapakuję je najlepiej, jak będę potrafiła, żeby już mieć z głowy, już mieć tą taką pewność, że dla każdego mam chociażby taki, wiecie, drobny upominek, bo też nie robimy sobie w tym roku nie wiadomo jakich prezentów. Robimy sobie drobne upominki takie, ale takie z personalizacją właśnie każdego, żeby tak każdemu dać taką drobnostkę, która akurat wiadomo, że jest przeznaczona dla niego.
No i tak. Taka moja refleksja na dzisiaj, słuchajcie. Vlogmas 22. Nie zapominajmy o tym, co najważniejsze. My tu przymierzamy stylizacje świąteczne, ale niestety piesa krew jest na tyle zmęczona, że tak, ani to nie smakuje, ani stylizacje świąteczne nie przeszkadzają kompletnie. A tak szczerze powiedziawszy, to słuchajcie, u nas tak gwiździ, piździ i dmucha, że powiem wam, aż po prostu strach, co ta pogoda w ogóle przyniesie. Czekaj, o, jeszcze bym tu chciała tak, bo bym chciała tak, żebyś ty tutaj była taka świąteczna dziewczyna, ale tak mocno śpisz, że nawet bryli nie mam jak ci założyć, widzisz? Ja tak się właśnie pozuję z Matunią. I ona nic jej nie przeszkadza. Jeszcze jak jest z deka męciona, to jest po prostu szok. Taki mój świąteczny pies, co? To będziemy nagrywać shortsy zaraz dla was. Nie, tak naprawdę to shortsy mamy już nagrane. Stąd te nasze stylizacje. Czekaj, ściągnąć te różowe okulary. Czerwone, jak owsiak. No, z tej strony jakby podklejał te, to jak owsiakowe, nie? Ale numer. Kochani, wiecie co, nogi mi już ścierpły, jak jasny kapelusz. Trochę się już tego napakowałam. O Boże. Już mi zostało niedużo, więc jeszcze przyszłam się tutaj do Was pożegnać. Wiem, że dzisiaj niewiele nagrałam, ale uważam, że wszystkie te vlogi do tej pory były tak długie, że należy się Wam chwila odpoczynku od nas. Zresztą też nie macie czasu na nie wiadomo jak długie oglądanie vlogów, a i tak do tej pory, moi drodzy, spisujecie się świetnie, za co jestem Wam ogromnie wdzięczna. Naprawdę, ogromnie. A jutro tak naprawdę to już tego czasu każdy będzie miał mniej. O no, coś mi się tu źle przykleiło. Bo no jutro, znaczy od dzisiaj, jak Wy to oglądacie, bo już nie będę Was tu w błąd wprowadzać tym czasem przyszłym, przeszłym, teraźniejszym, bo już się wszyscy pogubimy. Ale już jak to oglądacie, to albo oglądacie to rano przy kawce, jeszcze przed przystąpieniem do tych wszystkich czynności, albo oglądacie to, jak podejrzewam, w jakiejś przerwie, gdzie sobie zrobiłyście chwilę, żeby odsapnąć. Ja jutro też wstaję rano i pierwsze co robię, zaraz jak się ogarnę, wypiję kawkę, to biorę się za makowiec, potem sernik, No i tak sobie zobaczę, już tam powyciągam z zamrażarki to, co muszę odmrozić, przejrzę. Ale jutro właśnie, bo czekajcie, jutro jest piątek, sobota. Tak, czyli jutro bym sobie popiekła ciasta. No, dobrze mówię, jutro bym sobie popiekła ciasta. A w sobotę zrobimy całą resztę. Także na luza, na spokojnie, bo życie ta taśma. A tu na luzie, na spokojnie. Boże, te Matyldy kłaki. Dzisiaj nie będzie kalendarza. Nawet mojego. Przepraszam Was za to bardzo serdecznie, ale Matyldziątko jest, naprawdę, Matylda jest taką ogromną meteopatką. Jak jest taka pogoda, jak jest dzisiaj, to po prostu ona jest nieprzytomna. Z nią nie ma kontaktu. A słuchajcie, pogoda jest okropna, jest tak paskudnie, a już teraz wieczór. I tak jak zapowiadali, tak też jest. Bo zapowiadali właśnie, że na wieczór u nas w ogóle jakieś tam ostrzeżenia przed brakiem prądu i tak dalej, dlatego tak nagrywam, idę dla Was wrzucać, bo cholera wie, jak to będzie z tym prądem, prawda? Także Matyldy już dzisiaj nie morduję, daję jej święty spokój. Jutro będzie miała większą radochę, jak będzie bardziej kumata i przynajmniej będzie miała dwa smaczki, nie? No i tak, jutro, tak jak mówiłam, piekę sernik, piekę makowca, piekę Michałka i zastanawiam się nad jeszcze jednym jakimś ciastem, bo wydaje mi się, że tyle tych składników, co mam, to spokojnie mi jeszcze starczy na jeszcze jedno jakieś ciasto, bo mam i brzoskwinie, i wiórki kokosowe takie luźne, i czekolady, więc w ogóle się zastanawiam, czy nie będzie właśnie trzeciego ciasta, bo ja makowca nie liczę jako ciasta, wiecie? <laughs> No, po prostu nie liczę go jako ciasta, bo ja tak już jakoś mam, że uważam, że makowiec to nie ciasto. Może dlatego, że za nim nie przepadam. Zawsze jakoś tak ten makowiec to nie liczę jako ciasta, ale piekę, nie? Też w farmazonie. No i tak o. Takie te prezenty trochę biedne, ale trudno. Podpisane, zapakowane i na dzisiaj koniec. Na dzisiaj koniec, bo tak właśnie przyszłam usiąść, pożegnać się z Wami i jeszcze sobie tylko przybiorę dzisiaj tą pościel.
No i myślę, że na tyle, moi drodzy. A jak tam u Was? Właśnie, ja jestem ciekawa, bo wiem, że część z Was jedzie do Polski, oglądacie nas z zagranicy. Bardzo się cieszę, że udało Wam się wyjechać na te święta do Polski. Gdzie spędzacie święta? W domu? Macie gości? Czy Wy może jesteście tymi szczęściarzami i idziecie w gości? Jak to u Was wygląda? Podzielcie się. Bo my najprawdopodobniej cała impreza odbywa się u nas, z tym, że no nie wiemy jeszcze do końca, czy my, znaczy my na pewno nigdzie nie pójdziemy, ale czy ktoś do nas nie wpadnie? No pewnie wpadnie. Ale jeszcze takich stricte informacji nie mam. Na pewno na sztywno jest ustalona Wigilia, będzie 11 osób. Także tak. Moi drodzy, dziękuję Wam pięknie za dzisiaj. Dbajcie o to, dbajcie przede wszystkim o siebie, o swoje zdrowie, samopoczucie. Nie dajcie się zajechać, a jak będziecie mieć chwilę na kawę i odpoczynek, to piszcie komentarz. Piszcie komentarz, a ja z tej drugiej strony, stojąc w kuchni przy pewnie tych samych czynnościach co Wy, będę miała wymówkę, żeby sobie chwilę klepnąć, odpocząć i odpisać Wam na ten komentarz. Cześć, pa!